Tak, ja mam tutaj pięć egzemplarzy książek, e, które chciałam wręczyć tym osobom, bez których nic, nie, nic by nam się nie udało, absolutnie nic. Ja zacznę od tego może, ponieważ mam najbliżej e, dyrekcję naszej szkoły, panią Hannę Sawę, ponieważ tu się wszystko zaczęło, tutaj się wszystko skończyło, ale będzie trwało nadal. Hania, bardzo serdecznie, ale bardzo serdecznie Ci dziękuję, jak wręczysz książkę też, za to, że jesteśmy tutaj miłymi gośćmi. Tak. Teraz jest jeszcze jedna osoba, mój mąż jest zazdrosny o tego pana. Pan Stanisław Sikorski. Panie Stanisławie, pan jest moją wielką miłością. Pan Stanisław był przewodniczącym Komitetu Mieszkańców Osiedla imieniem Jana Matejki, który potem przerodził się w filar.
Dziękuję i gratuluję.
Dziękujemy, panie Stanisławie.
Myślę, że to nie ostatnia książka.
No to zobaczymy jeszcze. Na razie nie podejmujemy żadnych wyzwań.
I dziękuję również autorom za ten miły upominek. Myślę, że e, egzemplarze wszystkie rozejdą się szybko i autorzy, i redaktorzy zmobilizują się i wydają jeszcze lepszą następną książkę.
No na razie, na razie, na razie o tym nie myślimy, ani o dodruku, ani o...
Trzymam za Państwa kciuki.
Dziękujemy. Teraz e, chciałabym jeszcze poprosić e, Iwonkę Katarzyńską. Iwonka, chodź. Dzięki tobie my w ogóle przetrwaliśmy to wszystko, bo gdyby nie ty, to nas już by nie było, nikogo by tutaj nie było, nic by nie było. Iwona, dzięki. Iwona jest najsprawniejszą organizacyjnie osobą, jaką znam. Dzięki ci, Iwonka. A na koniec zostawiłam coś takiego specjalnego. Zawsze, ale to zawsze był z nami pan Piotr. Pan Piotr Klinikowski to jest ta osoba, która tutaj siedzi pod napisem Gabinet Logopedyczny, który nagłaśnia nasze wszystkie imprezy. I pana Piotr, na pana Piotra można zawsze, ale to zawsze liczyć. Spójrzcie państwo dzisiaj, on ma imieniny. I gdzie on świętuje te imieniny? Ja mam jeszcze dwa podziękowania, już bez książek, co prawda, natomiast chciałabym, żeby to padło tutaj. Dwie studentki z Wydziału Architektury, Teresa Kaczmarek i Ania Hirsch, robiły ilustracje planów do naszej książki. Bardzo, ale to bardzo serdecznie Wam dziękujemy. I już ja zakończyłam, to już jest koniec. Oddaję głos Ewie Kowalskiej.
Proszę Państwa, wspomniana przez pana Jacka Labijaka urodzajna, złocisto-zielona i otwarta równina to dzisiaj środek ciężkości tak zwanego Trójmiasta. Ale rzecz jasna, nasz piękny Wrzeszcz nie zawsze leżał, nie zawsze był tym środkiem ciężkości, bo też Trójmiasta nie było. Jak to było, Jakubie, na początku?
Ten, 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 ten piękny opis dobrze oddawał charakter Wrzeszcza, czyli takiej miejscowości letniskowo, wypoczynkowo-produkcyjnej, bo były tutaj też młyny o zupełnie, absolutnie wiejskim charakterze. Pomimo tego, że Wrzeszcz istnieje już ponad siedem i pół wieku, to właściwie sto lat temu pojawił się tutaj pierwszy budynek użyteczności publicznej, pierwszy kościół, czyli przez sześćset pięćdziesiąt lat to była po prostu niewielka, chociaż ważna, chociaż ważna wioska. Przełom w życiu tej wioski nastąpił na przełomie wieku dziewiętnastego i dwudziestego, kiedy zaczęła ona stawać się dzielnicą Gdańska, głównie dlatego, że poprowadzono tory kolejowe w kierunku Słupska, powstał tutaj przystanek, można było zbudować pierwszy zakład produkcyjny, czyli, czyli browar, i od tego czasu ten charakter zmienił się diametralnie. Stała się ona przemysłowym przedmieściem, przemysłowo-mieszkalnym, a może raczej nawet mieszkalno-przemysłowym przedmieściem Gdańska, które bardzo szybko, w ciągu trzydziestu lat osiągnęło wielkość obszaru taką jak historyczne centrum Gdańska. Po prostu obok Gdańska powstał drugi ośrodek tej samej wielkości, między rokiem mniej więcej tysiąc osiemset osiemdziesiątym a tysiąc dziewięćset czternastym. Następny przełomowy moment w historii Wrzeszcza to odbudowa po drugiej wojnie światowej, kiedy poszerzona została Aleja Grunwaldzka, kiedy powstały na przełomie lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych takie budynki jak symboliczne dla Wrzeszcza i w ogóle dla Gdańska Kristal i, i inne, które tutaj stanęły. No i ostatni, kolejny, można powiedzieć trzeci etap przemian Gdańska po etapie około roku tysiąc dziewięćsetnego, po etapie około roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego, teraz po roku dwutysięcznym widzimy ten trzeci, ostatni etap, w którym Wrzeszcz znowu zaczyna się zmieniać. Można powiedzieć, że zakończeniem wcześniejszego etapu, dość paradoksalnie, była budowa Manhattanu. Manhattan powstał na podstawie w zasadzie urbanistycznych projektów o pięćdziesiąt czy nawet więcej lat wcześniejszych i Manhattan jest tak naprawdę dokończeniem koncepcji powojennej Wrzeszcza, natomiast kolejne inwestycje to już jest, to już inne czasy i inne realizacje. Więcej można sobie doczytać. <laughs>
Już wiemy, że Wrzeszcz na pewno nie był środkiem ciężkości tak zwanego Trójmiasta, natomiast na pewno był, co wiem z książki, prekursorem, jeśli chodzi o rozwój parków miejskich. Muszę Państwu powiedzieć, że w dziewiętnastym wieku powstał park, i to też wiem oczywiście z książki, z artykułu pani Katarzyny Rozmarynowskiej, powstał park o powierzchni pięćdziesięciu jeden hektarów. Park otulał niejako ulicę Jaśkową Dolinę. Tak dla zobrazowania, jaka to była wielkość, proszę sobie wyobrazić, że park kulturowy Twierdza Gdańsk ma dwadzieścia dwa hektary. Przypominam, to jest to wokół Grodziska, jakby ktoś nie wiedział. Czyli teren parku wokół Jaśkowej Doliny był dwa razy większy, ale nie było tak od początku, prawda, pani Katarzyno? Zapraszam.
Ja już teraz bardzo króciutko. Proszę Państwa, Wrzeszcz, jak już słyszeliśmy, był taką miejscowością, w której bogaci mieszkanie, mieszczanie budowali sobie w wieku siedemnastym, jeszcze w wieku osiemnastym takie dwory z ogrodami, czyli tych ogrodów było dużo. I czasem, jeżeli Państwo zajrzycie na podwórka, czy przy ulicy, czy, czy przy ulicy Grunwaldzkiej, to znaleźć można takie stare, dziwne drzewa, takie, nie, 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 takie po prostu za duże, jak na tą zabudowę, która je otacza. I to są pozostałości tych ogrodów. Można je znaleźć w okolicach szkoły numer siedemnaście, tam na podwórkach, można znaleźć po drugiej stronie y, Alei Grunwaldzkiej, ale z całą pewnością rzeczą taką niespotykaną i najważniejszą to był Park Jaśkowej Doliny. Y, Na przełomie dziewiętnastego, osiemnastego i dziewiętnastego wieku y, właścicielem Jaśkowej Doliny został Jan Labes. Też bogaty kupiec, armator i, i filantrop. I on urządził na tych wzgórzach, i to są te wzgórza na zakończeniu ulicy Sobótki, urządził publiczną promenadę. Mieszkańcy bardzo tą promenadę polubili, ale niestety przyszły wojny napoleońskie i z promenady nie zostało właściwie prawie nic. Tam stacjonowały wojska. Okres nie sprzyjał jakby takim wycieczkom po parku, ale już w tysiąc osiemset trzydziestym drugim roku władze miejskie doszły do wniosku, że skoro tak się mieszkańcom to podobało, to ten park odbudują. I odbudowali nie tylko to, co było z lewej strony Jaśkowej Doliny i idąc w stronę Moreny, ale do, dokupili do tego las po drugiej stronie Jaśkowej Doliny i urządzili park miejski. Co jest takiego niezwykle ciekawego, to to, że taka inicjatywa była rzadkością w ówczesnej Europie. Ta, tego typu parki w Anglii zaczęły powstawać dopiero w połowie dziewiętnastego wieku. My staliśmy się właścicielem, my, nasi, nasi poprzednicy stali się Właścicielami takiego parku znacznie wcześniej. I dzisiaj ten park ciągle jest, my traktujemy go jako las i myślę, że po przeczytaniu tej książki i po poznaniu dziejów tego parku, to może łatwiej będzie próbować go jakoś tam ratować i próbować uczynić tak, żeby on odzyskał te, te dawne walory, bo to wszystko jest, to jest gotowe. Są prawie dwustuletnie drzewa, są ścieżki trochę zaniedbane, ale po prostu można to zrobić. I myślę, że też dzięki Państwa pomocy to się uda zrobić. Dziękuję.